Cześć, siemanko, z tej strony Ciechan.
Cześć, tutaj Maza.
Witamy was w kolejnym odcinku Far Cry Primal na naszym kanale M C Games. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, udało nam się zrobić już wszystkie misje dla naszych ludzi z plemienia, dokładnie wszystkie pierwsze misje.
Wszystkie pierwsze misje. Bo jeszcze są jakieś inne, ale to już mam, mamy nadzieję, że będą trudniejsze niż te pierwsze.
Właśnie, tutaj odblokowały nam się misje kolejne, natomiast na razie jesteśmy tutaj i patrzcie, obok nas jest taka misja, której też jeszcze nie robiliśmy. Jest to starcie plemion. Mamy spalić obóz, aby popsuć szyki wrogom na tym obszarze. Spróbujmy może zrobić sobie tę misję, zobaczmy, jak w ogóle takie misje poboczne się robi, bo mm, na razie nie robiliśmy ich zbyt dużo, a popatrzmy.
Bo robiliśmy jakieś tam inne, ale tego typu rzeczywiście żadnej jeszcze nie zrobiliśmy.
Izila winja guanarsh. Chauham hinacharsh.
O, ale co ciekawe też, nie wiem, czy widzieliście, nagrodą za to jest jeden dodatkowy punkt umiejętności, więc to może być fajne.
Koi nachamtahash uchauham hai. Izila shanchi. Winja brashtar sapal tausmas.
Okej. Mamy w takim razie nowe miejsce, to jest prawdopodobnie to miejsce, tak?
Tak.
Także już może nie będziemy sprawdzać, wiecie co? Odeślijmy sobie tylko tego naszego zwierza, bo tygrys nie potrafi pływać. Więc sobie przejdziemy na drugą stronę i po prostu przyzwiemy go jeszcze raz. Weźmy sobie też tę trzcinę, bo wiecie, trzcina jest zawsze potrzebna do rozbudowy chaty, a myślę, że te chaty warto po prostu rozbudowywać jak najlepiej. Także weźmy sobie szybko te surowce.
Wszystkie tu surowce są tak naprawdę potrzebne.
Dokładnie, nawet taki li- listek nam się przyda. Tym bardziej, że to zielony liść, a my już go nie mamy. Starcie plemion.
Odszukaj jego obóz i spal go na popiół.
Okej, spróbujmy sobie to zrobić.
Ciekawe. Jest obóz zaznaczony? Jest, super.
Dobra, wiecie co? We-, weźmy sobie naszego tygryska. Obóz jest niedaleko.
On jest w jaskini, tak? Tak mówiła. Hmm.
Tak, tak, także myślę, że...
Weź ten łupek.
A już chodźmy, zróbmy tą misję.
Jaskinia słońcarzy. Ciekawe.
Coś nam się na górze pojawiło. Ży- czy to będzie czyjeś życie, czy co?
Nie, nie, nie. Ja myślę, że to jest spalenia poziom.
A, rzeczywiście.
Tu musisz te deski zapalać i tak dalej. Widzisz? Się świecą.
Okej.
No, tylko właśnie, bo muszę sobie podpalać te strzały.
Też po to wiesz, po to masz obok tych desek te pochodnie, żebyś nie musiał ich podpalać za każdym razem, tylko żebyś mógł na przykład sobie podpalać maczugę albo włócznię. No ale to jak wolisz.
Tak, ale myślę, że już tak będzie po prostu wygodniej, żeby sobie je z dystansu tutaj podpalać. O, mamy jakichś przeciwników i mamy chyba też jakąś zwierzynę, czekajcie. A nie, bo to już nasz poleciał. Dobra, to jak nasz już poleciał, to pomóżmy mu tutaj w walce.
O, eliminowałeś kogoś. I patrzcie, to jest jakieś inne plemię, to już nie jest Udam.
O! A to ciekawe.
<laughs> Cieka- ciekawe to jest. Kiedyś widzieliśmy, to może pamiętacie, że się bili akurat Udam właśnie z tym plemieniem gdzieś w lesie po prostu. Tak przypadkowo. O, tutaj jest jakaś sakwa pewnie schowana. Tak. O, i kamień.
O, jest czarny. Weźmy sobie, co tu trzeba wziąć i chodźmy dalej. Aj, tylko nasza bestia. Może ją uleczymy. No, chodź tutaj do mnie. No, daj się uleczyć.
O, wszystko tu się już pali.
No, nareszcie. Najpierw, szczerze mówiąc, pozbyłbym się tych wszystkich przeciwników, dopiero potem zaczął podpalać te obozy, bo rzeczywiście jest to trochę niewygodne, jak oni tak ciągle nam tu wchodzą w paradę. Chociaż już w sumie niewiele nam zostało.
No, już zaraz ten pasek będzie pełny. Oj, chyba zabili ci zwierzaczka.
Uleczmy się.
Czyżbyśmy nie mieli już mięsa?
Nie, mamy, mamy.
No, bo widzisz, nastawiasz sobie wręcz.
Bo wiesz co, ja wziąłem teraz leczenie właśnie tylko mięsem. Tylko czy mi się to uda? Szybko lecz się, kurczę, bez tych zielonych.
No właśnie, jak wziąłeś sobie leczenie tylko mięsem, to powinno dwa paski leczyć, a leczy jeden i nie jesz mięsa wcale, tylko sobie nastawiasz wręcz.
A wiesz co, to może ja po prostu wziąłem rzeczywiście jakąś inną tą umiejętność.
A, no co też jest możliwe.
Podstawowe leczenie, dwa paski zdrowia. Nie, no mamy trzydzieści jeden mięsa, czemu nie mamy tego? A, ustaw jako szybką regenerację, okej.
Dziw. Aha, nie miałeś ustawionego po prostu.
Tak.
No dobra, jeszcze gdzieś tam są ci przeciwnicy.
Ładny rzut.
No ładny byłby, jakby się nie ruszył.
Jakbyś nie ruszył, to wszystkie rzuty byłyby ładne.
Dobra. Trochę mieliśmy tutaj rzeczywiście z tym życiem problem, bo myślałem, że będą mi się dwa paski regenerować, a regenerował się tylko jeden, ale to nic, słuchajcie, czekajcie, mamy już prawie wszystko... Oj, tutaj nasz tygrys niestety padł. Mamy już prawie wszystko podpalone, jeszcze zostały nam... Tutaj chyba, co to w ogóle jest?
Nie, nie, ja myślę, że tam w głębi, wiesz? A może?
Nie, ciekawe co to jest, czy to trzeba jakoś zniszczyć, czy co?
A tak ogólnie to gdzieś w głębi musi być jeszcze ten, bo to już wszystkie spaliłeś.
Stąd szliśmy, nie? A, tutaj jest, okej.
O, tu jest.
Po prostu tego chyba nie zauważyłem.
Szliśmy z drugiej strony. Znaczy, tu też byliśmy, tak, tak, to jest ten, ale y, tu była ta, wiesz, y, sakwa ukryta.
Dobra, poszukajmy jeszcze większej.
A to? To też możesz spalić.
Tu chyba można... O, okej, mamy uciec.
O, już udało się. Całkiem przyjemna misja taka poboczna. W ogóle te misje takie nie z tych głównych, które dostajemy od członków naszego plemienia, tylko te poboczne są przyjemne. Tak samo w ostatnim odcinku ja grałem w tą misję z totemem, teraz ta misja z plemionami.
Tak, no wiecie, szczerze powiedziawszy... Oj, chciałem tu jeszcze sobie wejść na górę, może tu coś ciekawego będzie. Szczerze powiedziawszy, wolę takie misje, gdzie mamy chociażby właśnie zabić jakichś przeciwników i zniszczyć im obóz, niż takie, gdzie po prostu mamy yy, dokładnie coś tam gdzieś się wspinać i coś pozbierać.
Przynieść pióra. Albo zabić łosia.
No dobra, słuchajcie, udało nam się tą misję zrobić. Całkiem, całkiem gładko, przynajmniej nie zginęliśmy. Znajdźmy sobie teraz wyjście z tej jaskini, mam nadzieję, że dobrze idę.
Moim zdaniem w prawo. A, tam się coś pojawiło.
O, tutaj jest. Aha, nie, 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 to jest...
Wyjście, tak. No.
To jest wyjście, czy to jest ta misja?
A, to jest ta misja dodatkowa, tak.
Na ratunek.
Misja na ratunek.
Fajnie by było też, jakby nam się udało ją zrobić.
Bo to zawsze dodatkowa mieszkańcy wioski. O, idą, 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 tylko w twoją stronę idą, więc żebyś sam go nie zastrzelił. Jest, udało się. Jeszcze jest jeden, jeszcze jest jeden. Jest. O, jakiś dziki zwierzak tam jest.
Dobra, udało nam się jeszcze jednego mieszkańca wioski dodatkowo dostać.
O, niedźwiedź jest chyba głodny, bo wcina ciało.
No tak, pół życia mu w sumie zeszło w tej jaskini, ale widzicie, fajnie jest mieć jednak minimum dwa zwierzęcia na takim dobrym poziomie, bo tak jak widzieliście, tygrys nam padł, musimy go w ogóle sobie tutaj uleczyć.
Ożywić.
Ożywić, dokładnie, ale zawsze mieliśmy też niedźwiedzia w, jakby w zanadrzu. No i słuchajcie, udało nam się zrobić tą poboczną misję i oswobodzić naszego kolegę. Może spróbujmy zrobić jeszcze jedną misję główną. Zobaczmy, czy te misje na drugim poziomie, drugie misje dla naszych członków <clears throat> naszego plemienia będą jakieś trudniejsze. Teleportujemy się do wioski i weźmiemy misję od Karusza. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w naszej wiosce. Idziemy szybko do Karusza, weźmiemy sobie od niego misję, tak jak mówiliśmy wam w poprzednim odcinku właśnie. Między innymi misja dla Karusza niestety wypadła nam w związku z tą nagrywarką, także teraz wam pokażemy, jak będzie chciał ze mną zagadać.
Karush. Haita.
Co ma dla nas do zrobienia Karusz?
Karush Mogwada.
A to nie jest Karusz.
Hai Hasaguana.
No właśnie, on gdzieś poszedł.
A widzisz, tak jak myśleliśmy, że yy, na samym początku, kiedy poznaliśmy Karusza, że któraś misji dla niego to pewnie będzie zemsta na tym mogu. I rzeczywiście jest ten mog.
Okej, Karusz jest tu. Dogoń Karusza i pomóż mu w walce. No i widzicie, poziom trudności wysoki, ale przynajmniej będzie jakaś walka, także szybko gonimy Karusza, przeteleportujmy się tutaj i zaraz, mam nadzieję, do niego dołączymy. No dobra, słuchajcie, dotarliśmy tutaj w to miejsce, gdzie Karusz na nas czeka. Jak widzicie, troszeczkę nam, może sobie wytworzę jeszcze te włócznie. Troszeczkę zmarzliśmy. Patrzmy.
Ale myślę, że tu będzie jakieś ognisko przy nim, żeby się ogrzeć. Mam nadzieję. A tak, bo patrz, bo on już jest w środku.
Dokładnie, a my sobie tutaj zdejmiemy tych przeciwników.
Więc jak znajdziesz jakieś ognisko, to stań na chwilę przy nim, bo to...
No, stanąłbym, tylko że widzisz, to jest całkiem sporo przeciwników.
O, R dwa od razu mogłeś kliknąć, żeby drugą eliminację zrobić.
Ja wiem. Super są te włócznie, naprawdę, czekajcie, bo mamy tutaj... Zejdę sobie tu. No naprawdę z tym życiem jest coraz gorzej. Tam jest ognisko, widzisz? Przeskoczę tam szybko.
No i super, tam zresztą musisz wejść do środka.
O, grzejmy się tu na chwilę.
Podejrzewam, że możliwe, że zaraz w ogóle nam zniknie ten pasek, jak będziemy w środku w jaskini.
A, bo mamy iść tam dalej. No to super.
Tak.
O, jeszcze nasza... Nasz tygrys kogoś capnął. Zobaczmy, zejdźmy sobie tu na dół i tutaj Karusz jest właśnie przy ognisku.
Tu jest Karusz chyba. Tak jest. Chyba umiera.
Brashtar.
Oj, tak.
No słabo z nim.
Mog.
Ale Mok, widzisz, udana zemsta.
Hai mi brashtar. Bal yaudata mog. Mata malsham.
Mog supima washta.
No, fajnie, fajnie. <laughs> Ostatnie słowa rzeczywiście
Wada.
pasjonujące. Ciekawe, czy będziemy musieli uleczyć Karusza. No myślę, że tak.
Uguam brashtar.
Chyba że się z nim ostatecznie pożegnamy.
No, już przy drugiej misji byśmy tracili? Ja myślę, że będziemy go musieli osłaniać.
A, no to jest też bardzo możliwe.
Haikuspa.
Dziś dołączyć do mój syn. No to nie brzmi to zbyt dobrze.
Nai Karush.
No on też nie wygląda za dobrze. A, da radę?
Nie no, słuchajcie, to niemożliwe, żebyśmy po prostu się pożegnali po drugiej misji z naszym członkiem plemienia. Zbierz dla Karusza liście. Aha, i gdybym je miał po prostu, to mógłbym od razu mu je dać, ale nie mam, niestety mam tylko dwa te liście. Czekajcie, bo mam zaznaczony jakiś punkt orientacyjny. Nie mnie on zmyla, ale dobra, nieważne, gdzie tu będą zielone liście. W jaskini to raczej nie.
Tu się przebijają.
Właśnie ja też się chciałem tam <laughs> przebić.
To może to się da spalić.
Nie, bo by się świeciło. No dobra, słuchajcie, nic na to nie poradzimy. Musimy iść znaleźć jeszcze te liście. Jeden właściwie. No jak go mogłem nie trafić, no kurczę. To to tam mi nie przeszkadza, ale no... Taka prosta. Dobra, wychodzimy tu na światło dzienne. Na szczęście też dzień już się zrobił.
No są od razu, patrz. Trzy.
Okej, no właśnie tyle nam potrzeba.
Nie, potrzeba nam jednego już, bo mamy...
Znaczy generalnie do misji potrzeba nam trzech, tak? Więc podejrzewam, że dlatego właśnie trzy tutaj się pojawiają, tylko...
Aha, że to dlatego. No tak.
Gdzie ten liść tu jest? Jest. Dobra, to weźmy od razu, wróćmy. I tak mamy leczenie nastawione na mięso, także na razie nam przynajmniej się te liście nie przydadzą aż tak bardzo.
Chociaż tych liści trzeba zacząć szukać i sobie uzupełnić, bo to... Bo to już mamy coraz więcej tych pasków życia, a potem ich nie mamy jak leczyć.
Dokładnie. A poza tym chociażby w takich sytuacjach by się przydały.
To prawda.
Okej, no i teraz oczywiście musimy go osłaniać, tak?
O, przebili się.
Mam nadzieję, że z tyłu tam nie będą wchodzić, bo tak... Którędy on idzie? A jednak idą od tyłu. No, chodź tu. Oj.
<laughs> Coś nie masz cela.
Dobra, wszedł. Ciężko mi się, powiem ci, jednak celuje.
Możemy też kupić na przyszłość taką umiejętność, która ułatwia celowanie właśnie włócznią.
Uleczę się, uleczę się, uleczę się. Zdążę, zdążę, zdążę.
Ale to się zastanowimy później nad tym. Teraz zróbmy misję.
Okej, Karusz poszedł. Czy to jest jakiś boss? Nie.
Nie.
Na szczęście nie, dobra. O kurczę, tu jest ich całkiem sporo, patrzcie.
Tu jest ich dużo. Może rzuć pszczoły.
Więc co, to jest nawet niezły pomysł.
Tego trzeciego też złapało, nie? Ten nie żyje.
A, ten już nie żyje, dobra, to w sumie mógłby się przewrócić. Dobra, tego udało nam się zlikwidować i mamy tu jeszcze przed nami jakiegoś przeciwnika.
Na górze chyba. Mhm.
A, to już chyba.
Ależ poleciał na niego nasz tygrys.
Dobra. Z tej strony się pojawiał. Czekajcie, chodźcie tutaj na dół, rozprawmy się z nimi jak najszybciej. No ale patrzcie, oni są jednak mocniejsi, widzicie?
Znaczy też jest tak, że ta włócznia, którą mamy, jak czytałem w jej opisie, yy, większe obrażenia zadaje, jak nią rzucasz, niż jak w nią uderzasz.
Tak, że jak rzucę jest maksymalne, wtedy obrażenia są. No dobra. Udało nam się uciec z Karuszem.
Shaja Magzhanchi. Nuta Taka. Karush Guaifadahata. Mas Brashtar. Shrash.
No i jak zwykle, powitanko.
Jak krasnoludy w Hobbicie.
No proszę, <laughs> jesteśmy dużo gorsi.
O, dobre.
Magmarwa. Aishayu Misushnu Sas. Machira. Waichasu Jinafmas.
Okej, czyli wygląda na to, że rzeczywiście misja już jest wykonana. Karusz sobie bez problemu wróci do wioski.
No i to już była lepsza misja, widzieliście, no nawet lepsza niż pierwsza misja dla Karusza, czyli jazda na tym mamucie, która też dużo nie wnosiła. Jak tam nasza bestia, uleczymy go może, ale on się wyrywa gdzieś. Czekajcie, zobaczmy, gdzie my jesteśmy na mapie. Czy mamy tu coś w pobliżu ciekawego? Tutaj jest stos, tu jest placówka. Może zrobimy też jedną z tych misji pobocznych, jak już tu jesteśmy, co?
No, proszę cię bardzo, jak uważasz.
Tu mamy znowu starcie plemion. A tu?
Tylko że inne starcie plemion, bo starcie plemion yy, mord.
Okej, wiecie co? Jak jesteśmy tutaj, to może rzeczywiście na czym polega ta misja? Odszukaj i zabij groźnych przeciwników, a następnie przeszukaj ich zwłoki. Spróbujemy zabić sobie tych groźnych przeciwników. Dwie misje mordu w dzisiejszym odcinku.
Dwie misje starcia plemion.
Dokładnie, starcia plemion. Myślę, że
Coś czuję, że tak się będzie nasz odcinek nazywał.
myślę, że to może być całkiem ciekawe. Cały czas mnie zastanawia jednak...
Wilk? Bierz wilka. Chociaż wilk już chyba, już chyba erę wilka i wilczych skór przerobiliśmy.
Nie, za tym, za tym, chodź, gdzie tam się wyrywasz. Weźmy sobie z tego wilka, co tam jest. Wiesz co? Nie mam już, patrz, składników na robienie więcej włóczni.
Krzemienia, ani drewna.
Muszę, muszę uważać, żeby tak tymi włóczniami nie rzucać.
Yy, wiesz co? A... Nie, bo może jakiś skład byłby gdzieś tu w pobliżu, ale już dochodzimy do misji, to nie ma co szukać. Okej, dochodzimy już do samego punktu.
Dokładnie, zobaczmy. Jak zwykle jest jakiś kolega, który potrzebuje pomocy.
Warpati su winja. Utam shajan baljarta damsha. Palhu winja waikash. Ushajan guan. Tujarta pata.
Zobaczmy, gdzie nam to się pojawiło. Tutaj.
Mhm.
No to kawałek jest. Wiecie co, to myślę, że tutaj już nie będziemy wam pokazywać też tego przejścia, także po prostu widzimy się, jak już dojdziemy na miejsce. No dobra, słuchajcie, mamy siedemdziesiąt pięć metrów do celu, także podjedźmy sobie po prostu już na naszym tygrysie, a właściwie możemy też z niego zejść, bo...
Kamień oros tam na dole.
Dobra, słuchaj, jestem skoncentrowany na zabiciu ciężkich przeciwników, a nie jakichś tam kamieniach. Tam się pojawiła misja dodatkowa, ale to już może kiedy indziej. No i zobaczmy. Akceptujemy. Dobra, mamy udać się na miejsce.
Ciekawe, czy oni będą w jaskini jakiejś, czy na zewnątrz, bo tutaj wszyscy w tym terenie, gdzie jest zimno, jak widzieliście, większość i obozów i takich rzeczy się kryje w jaskiniach.
Aha, mamy uniknąć wykrycia, żeby dostać plemię, premię. No to by było ciekawe, ale to wiecie co, może wejdźmy sobie gdzieś tutaj dalej.
I odsuń zwierzę.
Jak i kucam, to zwierzak też kuca, ale chciałem po prostu sobie zobaczyć.
To jest jeden, tak, bo ma cel.
Tak mi się wydaje.
Wiesz co, to ja myślę, a masz ile? Je- jedną tą bombę. O, a tu jest drugi, też ma cel. I jest ten trudny jeszcze.
Czy myślisz, że jakbym na niego zrzucił bombę, to by od razu padł?
Mm, ale myślę, że bombę lepiej zrzucić na tego z, ze zbroją.
Na tego?
Tak.
Dobra, spróbujmy rzucić tu bombę.
Dlaczego to zabije, ale chyba tak.
Nawet jak go nie zabiję, to go troszkę osłabi.
Zobaczył cię ktoś?
Nie, a może? Tak.
Tak, zwierzaka chyba cię zobaczyli.
Ale wiesz co, ja tutaj sobie odejdę i spróbuję tym nożem.
A spróbuj też zrobić drugą bombę, znaczy te bomby uzupełnić sobie, bo jak oni będą w takim większym zgrupowaniu, to się i bombami też opłaci rzucać. Trafiłeś?
Myślę, że kogoś trafiłem.
O tak, tak, biją się ze sobą.
Dobra, czekaj. Odejdę. Nie chcę, żeby oni mnie po prostu wykryli.
A jeszcze cię nie wykryli?
A, nie, mnie nie wykryli, tylko nadchodzą posiłki, tak?
Nie, wiesz, jeżeli nadchodzą posiłki, to musieli cię wykryć. Przynajmniej tak to działa w placówkach.
Patrz, jednego mamy już. Oni się biją tam, widzisz?
Tak, tak.
Czyli zaraziłem ich tym nożem. Wytwórzmy sobie jeszcze te szalone noże.
I wytwórz ten ul, myślę.
A, tak, rzeczywiście to może się przydać.
I ulecz bestię.
O, właśnie, to jest dobry pomysł. Dajmy jej jeść.
Myślałem, że w drzewo wycelujesz.
I jest... Aj, ktoś biegnie do nas.
Patrz, zabił drugiego. To już chyba został tylko jeden, y, który do ciebie właśnie biegł. A już chyba też go nie ma.
Nie, dobra, okej.
Więc już wszystko zrobione, tylko posiłki przybiegną jeszcze.
Zostały nam tylko te posiłki, ale wiecie co? Widzę tu jednego gościa z lewej strony, który gdzieś tam sobie na razie nas nie widzi.
Okej.
No i mamy uciec z obszaru lub zabij wszystkich przeciwników. Wiecie co, jak został jeden przeciwnik, to może go po prostu sobie wyeliminujmy.
Okay. O, jak mu hełm spadł. No i super. A nie, to chyba nie był ostatni.
A, rzeczywiście, o, możemy ustawić totem, to sobie go od razu ustawmy. I chodźmy, może już nie bijmy się z tymi przeciwnikami, skoro wystarczy rzeczywiście uciec z obszaru.
Okej, udało się.
Super, mamy kolejną misję mordu zaliczoną.
Starcia plemion.
Starcia plemion. No dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że w tym odcinku to by było na tyle. Zrobiliśmy jedną misję główną, ale dwie misje dodatkowe. Zobaczyliście, jak wy- wyglądają właśnie misje starcia plemion. Dzięki wielkie, że oglądaliście kolejny odcinek Far Cry'a. W przyszłym odcinku myślę, że w końcu wybierzemy się do tego fortu Wielkiego Drzewa, bo też od jakiegoś czasu mamy już to na mapce pokazane.
Chociaż poziom trudności bardzo wysoki.
No ale spróbować trzeba będzie, jak nie w przyszłym, to jeszcze później. Czekajcie na informacje na Facebooku i Instagramie o nowych odcinkach i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
Do zobaczenia.